Kto mi groził? Ja głęboko wierzę, że tej osobie się po prostu bardzo, bardzo, bardzo odkleiło pod wpływem emocji.
5 złotych.
Ja no nie tyle, że nie wziąłem tego na poważnie, bo tam wykonałem pewne ruchy, żeby zadbać o swoje bezpieczeństwo.
5 złotych.
Natomiast głęboko wierzę, że ta osoba, która powiedziała pewne słowa, że po prostu nie wytrzymała ciśnienia i tyle. I póki co ja nie będę tego tematu dalej ciągnął, bo nic mi się nie stało, nic się też nie stało Konopowi.
5 złotych.
A ludzie po prostu, no tam, wiem, że po drugiej stronie była ogromna panika. Była bardzo duża panika, dalej zresztą jest.
10 złotych.
Sylwester, czemu dla subskrybentów na YouTube są zapisy live, a na Twitch nie? Nie umiem ustawić takich rzeczy.